Hejka, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić mięciutką chałkę z kruszonką oraz twarożkiem. Przygotowywuje się ją bardzo szybko, a chałka wychodzi idealnie sprężysta i bardzo wilgotna. Zaczynamy sobie od przygotowania rozczynu. Do 30 g drożdży dodajemy 70 g cukru, 250 ml ciepłego mleka, będzie to około szklanka. I teraz ze sobą wszystko krótko mieszamy, aby lekko rozetrzeć drożdże. Następnie dodajemy do tego 200 g mąki pszennej, a następnie mieszamy do jednolitej konsystencji. I gdy taką osiągniemy, rozczyn zostawiamy na około 15 minut do lekkiego wyrośnięcia. I teraz, gdy drożdże będą lekko pobudzone, dodajemy do nich 1/3 łyżeczki soli, pozostałe 350 g mąki pszennej, jedno jajko i wszystko zaczynamy zagniatać. Możecie to tak jak ja na początku zrobić łyżką, a następnie, gdy ciasto będzie tak wstępnie połączone, dodajemy do niego 80 g lekko rozpuszczonego masła. I na tym etapie zaczynamy już ciasto zagniatać rękami. Zagniatamy przez przynajmniej 5-10 minut i po tym czasie ciasto powinno się już przestać lepić i powinno być naprawdę sprężyste. Będzie bardzo mięciutkie i powinno Wam się ładnie odklejać od brzegów miski. Teraz przykrywamy je folią spożywczą lub ściereczką i zostawiamy na minimum godzinę w ciepłe miejsce. W tym czasie możemy sobie przygotować twarożek. Do miski wrzucamy 250 g twarogu, jedno żółtko oraz 2 łyżki cukru. I wszystko ze sobą rozgniatamy widelcem. I gdy masa będzie jednolita, odkładamy ją na bok. Teraz nasze wyrośnięte ciasto chwilkę zagniatamy, a następnie dzielimy mniej więcej na 3 równe części. Możecie to również zrobić dokładniej z pomocą wagi. Każdą z tych części formujemy w rulon, który następnie rękami lub za pomocą wałka rozpłaszczamy i po środku układamy taki pasek z twarogu. Na każdą część zużywamy 1/3 przygotowanego twarogu. Teraz ciasto dokładnie zaklejamy, aby twaróg nam nie wyciekł, a następnie przekładamy na blaszkę, na której będziemy piec już naszą chałkę. Jeśli ciasto tak jak ja podzieliliście sobie na 3 części, to chałkę zaplatamy tak, jakbyśmy robili warkocza. Raz prawą, raz lewą stroną do środka.
Końcówkę chałki dobrze sklejamy i teraz chałkę zostawiamy pod przykryciem do wyrośnięcia na około 20-30 minut. W tym czasie możecie przygotować sobie kruszonkę. Do 50 g mąki dodajemy 30 g cukru oraz 30 g masła, a następnie wszystko ze sobą łączymy. Możecie to zrobić rękami albo widelcem. A gdy kruszonka będzie przypominała taki lekko mokry piasek, możemy ją na chwilę wstawić do lodówki i teraz zajmujemy się dalej naszą chałką. Powinna ona naprawdę sporo wyrosnąć. Teraz bierzemy sobie odrobinę mleka lub rozbełtane jajko i dokładnie ją smarujemy. A następnie obficie posypujemy przygotowaną kruszonką. I taką chałkę wstawiamy do piekarnika, pieczemy około 40 minut w 170 stopniach. Po upieczeniu chałkę należy zostawić na chwilę na blacie, aby lekko ostygła i po kilkunastu minutach można już ją kroić. Jak widzicie, chałka wyszła przeogromna, więc spokojnie możecie też zrobić z niej dwie mniejsze. Koniecznie wypróbujcie ten przepis i napiszcie mi w komentarzu, z jakimi dodatkami Wy najbardziej lubicie jeść chałkę. Smacznego!